Cena złota po raz pierwszy przełamała poziom dwóch tysięcy dolarów za uncję. Co dalej? O tym będę rozmawiał z panem dyrektorem Łukaszem Wardynem z C M C Markets. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Jak pan komentuje tę sytuację?
Tak naprawdę tego wszyscy oczekiwali, że złoto będzie dalej, dalej rosło. Myślę, że najważniejsze jest to, że w tym trendzie wzrostowym, który no już, już trwa przynajmniej, przynajmniej dwa lata, no to nie ma dużej, tak na razie przynajmniej, tak dużej spekulacji. Można powiedzieć, że idziemy trzy kroki do przodu, dwa kroki w tył. Spokojnie, to jest taka ściana, ściana strachu, a to daje nadzieję na, na jeszcze, na jeszcze dalsze wzrosty. Powody, powody tak naprawdę tego wzrostu od dwa tysiące piętnastego roku są podobne. No, doszły oczywiście te kwestie związane z pandemią w tym roku.
Panie dyrektorze, no, najczęściej kojarzono, że jeżeli jest zła sytuacja na giełdach, kursy akcji spadają, to ceny złota rosną, bo inwestorzy szukają jakiejś bezpiecznej przystani. No a tutaj mamy ciągle rekordy bite na amerykańskich giełdach. Ostatnio Nasdaq znów.
No tak, no, inwestorzy na rynkach akcji są szczególnie e, chciwi, zuchwali, bezkarni, e, ale właśnie po, powodami wzrostu złota, tak samo e, dlaczego złoto było kupowane od dwa tysiące piętnastego roku, w tym też między innymi przez banki centralne, co jest istotne, czyli takich stabilnych inwestorów, przy niewielkim udziale kapitału spekulacyjnego, no to właśnie były róż-, potencjał różnego rodzaju niepokojów, głównie geopolitycznych i to było w dwa tysiące piętnastym roku, tak, tak jest dalej. Niskie stopy procentowe, mamy rekordowo niskie stopy procentowe. Generalnie niepokój i inwestorów o swoje aktywa i próba znalezienia takiego ubezpieczenia i to również się dzieje. I jeszcze do tego były próby zabezpieczenia się, znalezienia takiego, takich aktywów, które mogłyby zabezpieczyć przeciwko inflacji. Tego przynajmniej globalnie nie ma, w Polsce jest sytuacja inna, ale globalnie tego to się akurat nie wydarzyło. Natomiast w tej sytuacji rekordowo niskich stóp procentowych e, mamy tak naprawdę ucieczkę inwestorów do wszystkich aktywów bardziej ryzykownych, które mogą dać jakąkolwiek rentowność. Więc w tym momencie to jest zarówno, są to zarówno rynki akcji, jak i metale szlachetne.
Panie dyrektorze, a gdzie są granice zdrowego rozsądku? No bo pojawiły się nawet spekulacje, że złoto może dobić do poziomu dwa tysiące pięćset dolarów za uncję.
Jakieś, oczywiście, no nie ma w tym momencie żadnych ograniczeń, nie ma limitu, gdzie to złoto może zabrnąć, bo mamy historyczne, mamy historyczne szczyty. To jest generalnie dobra wiadomość, bo jest to po prostu potwierdzenie trendu wzrostowego. Oczywiście analitycy starają się przewidzieć jakieś potencjalne poziomy docelowe. Amerykańskie banki widzą nawet w krótkim terminie dwa tysiące trzysta, dwa tysiące czterysta, w długim terminie nawet trzy tysiące, ale no to jest wróżenie z fusów, bo gdy mamy mocny trend wzrostowy, tak naprawdę nie wiadomo, gdzie on zajdzie. Na pewno ta sytuacja, która jest z pandemią, ona też pomaga cenom, cenom złota, bo generalnie zakłóca, zakłóca ten obieg, obieg handlowy. Dalej mogą nastąpić przecież jakieś zamknięcia kopalń, czyli tego wydobycia będzie mniej, trudniej odpalać nowe projekty pomimo, wydobywcze pomimo wysokiej ceny złota. Transport złota lotami komercyjnymi jest dalej zachwiany, to samo może być, jeżeli chodzi o rafinerię, więc to wszystko na pewno pomaga cenom złota, ale, ale ta, ta podstawa, która była, o której, o której wspomniałem i, i dlaczego w dwa tysiące piętnastym, osiemnastym roku złoto było kupowane, to zostało, więc te fundamenty do kupna pozostały.
W jaki sposób myślenia o dość ostrożnego inwestora, który dotąd właśnie, właśnie myślał o złocie jako tej bezpiecznej przystani, jaką rekomendację miałby pan dla, dla takiego inwestora?
Hmm. Ja nie wiem, czy to już jest dalej bezpieczna przystań, czy tak naprawdę przy, kolejna przystań spekulacyjna. I myślę, że dużo lepiej tak, pa, tak podejść do tego tematu. Jest to aktywo spekulacyjne. Te wzrosty, jeżeli by przyspieszyły, no to również potencjalne korekty mogą być głębsze, może być więcej zmienności na tym rynku. Więc ja mimo wszystko byłbym daleki od nazywania tego złota już w tym momencie bezpiecznym, bezpiecznym aktywem. Dla inwestorów w Polsce jeszcze warto zwrócić uwagę na to, że przede wszystkim liczy się kurs złota w złotych, więc tutaj dochodzi jeszcze kwestia
Słabnącego dolara.
tak, kondycji dolar złoty. W tym momencie też mamy szczyt, historyczny szczyt złota notowanego w złotych.
O przyczynach rosnącej ceny złota rozmawiałem z panem Łukaszem Wardynem, dyrektorem C M C Markets na Europę Wschodnią. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję.